Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałem na draping wielką krzyżówkę, ekstra linię. Zobaczymy, jak dzisiaj wielka kasa się pokaże, z jakiej strony. Do tego, no, dolarek. Dzisiaj spróbujemy szczęścia. Rubinowe i kocham zdrapki. Także serdecznie zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Wierzmy sobie na dzień dobry tą rubinową. Mamy 35, 39, 33 i rząd poniżej. Znajdziemy siódemkę bądź rubin. Uwaga, uwaga, ostatnia szansa. No niestety siódemka nie była szczęśliwa. No to czary mary nad dolarem. Zobaczymy, czy przyniesie wygraną. Mamy 6, 14, 7 i 1. Mamy tak dziewiątkę. Mamy 8, 15. Mamy czwórkę i dwójkę. No to rząd dolny mamy 30, 11, 12, 33 i 28. No niestety zdrapka uparta, wygranej nie przynosi. To lecimy za koleją, zobaczymy jak sobie tutaj, jaka się tutaj wygrana pojawi, o ile w ogóle. W tej zdrapce kocham zdrapki. No, liczby odsłonięte, no i szukamy. Może jakieś serducho wpadnie. 4, 31, 24. O, jest jedynka. Proszę bardzo, zdrapka będzie wygrana. Dalej mamy 21, tu mamy dwójkę, 17, 6, 34 i 27, 32, 11, 7 i 29. Pod jedynką jest skromne 5 zł, ale zawsze to zwrot. No i dobra, zostają nam 3 zdrapy. Także, o, <laughs> wielka kasa z numerem 13. Ciekawe. Może tutaj właśnie na przekór będzie wygrana. 32, 42, 19, 5, 40.
Co mamy? 27, 23, 35, 4 i 45, czyli w pierwszej linii nie mamy nic. W linii drugiej mamy oboka i drugiego. Tu mamy 38, mamy 14 i mamy 36. Dalej mamy 28, 33, czyli też blisko, siódemka i szóstka. No i ostatni rząd, mamy 39, tu jest 29, tu mamy 17, tu mamy 12 i mamy 18. No niestety wielka kasy w ogóle nie przyniosła, nie mówiąc już o wielkiej. Dobra, teraz zapraszam na drapanie naszych bordowych ekstra linii. I zaczynamy od pierwszego symbolu, czyli od słonia. Pojawiły nam się słonie w postaci trzech sztuk, czwartej sztuki. Tak, i to wszystko. Teraz kości. Czy kości były? Są kości. I tu tak samo. Kolejna sztuka popcorn. No i przed nami ostatni symbol do zdrapania. Mamy rower. Rower nam niestety wygranej nie da. No to tutaj nie udało nam się nic wygrać. Mamy TJ oznaczenia, także no to idzie do zdrapek przegranych. No i na końcu zostaje nasza największa zdrapa dzisiaj. Także zobaczmy, czy zaskoczy. Mamy pierwszą literę Z. Dobra, czy coś jeszcze mamy? Mamy oczywiście. O, moi drodzy, patrzcie. No i w tym momencie udało się utworzyć słowo bonusowe CIS. Także zdrapka na pewno będzie wygrana. A ile to się zaraz dowiemy, bo zabieram się za zdrapywanie kolejnych liter, może i wyrazów. Może coś jeszcze wpadnie większego. Także zapraszam do dalszego oglądania i kibicowania.
No i dobrze, mamy ostatnią literę do wydrapania, jest to M. I co ona nam tutaj pokaże? Na razie mamy dwa wyrazy. I to jest wszystko, tak? Nie było O, nie było K, nie było J. Dobra, czyli tutaj mamy dwa wyrazy, które nam nie dadzą nic. Teraz po tej stronie tu mamy M, tu kolejne M i to też jest wszystko. Tak, tutaj mamy, no w każdym razie za mało jest tych wyrazów, żeby utworzyć dodatkową wygraną. Także to, co jest pod bonusem, jest naszą dzisiejszą zdobyczą. I ile tutaj mamy? 30 zł. Jest to zwrot. No ale przynajmniej krzyżówka się zwróciła. Także zapraszam na szybkie podsumowanie. A więc tak, te zdrapki okazały się wygrane. Mamy 30 zł w krzyżówce i mamy 5 zł w Kocham Zdrapki. Także to jest wynik dzisiejszego drapania. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki i uwaga, w kolejnym właśnie drapaniu będzie premiera grubej zdrapki Wielki Gracz. Jest to zdrapka za 20 zł, także trzymajcie kciuki, żeby udało się coś dużego wygrać. Do zobaczenia. Cześć!